Którzy ponieśli straty z powodu gwałtownego spadku cen trzody chlewnej związanego z komunikatem o pomorze afrykańskim. Punkt drugi. Żądamy realizacji postulatów rolników dotyczących sprzedaży ziemi na upełnorolnienie gospodarstw rodzinnych zasobów Agencji Nieruchomości Rolnych Skarbu Państwa. Żądamy przywrócenia finansowych zasad zakupów gruntów rolnych zarówno w obrocie prywatnym, jak i gruntów pochodzących z zasobów Skarbu Państwa, oprocentowanie kredytów dwa procent, wpłata własna dziesięć procent i okres kredytowania dwadzieścia lat. Sprzeciwiamy się redukcji dopłat obszarowych. Uważamy, że są pewne granice cynizmu i przewrotności głoszonych przez ministra rolnictwa, który podaje do publicznej wiadomości informacje o wzroście dopłat obszarowych, a jednocześnie obniża je rolnikom. Punkt czwarty. Wydłużenie okresu kredytowania i obniżenie oprocentowania zaciągniętych kredytów przez producentów rolnych na modernizację gospodarstw. Punkt piąty. Wprowadzenie do nowego P R O F dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia wsparcia inwestycji związanych z budową i modernizacją już istniejących lokalnych rzeźni, ubojni przez grupy rolników.